Jaki niezwykły pokój. O nie! Chyba zostałyśmy w nim zamknięte. Co robić? Patrz, jakieś szafki.
Let's go!
Ciekawe. Wszystkie są zamknięte. Obawiam się, że nie damy rady wyłamać tych zamków. Patrz, tu jest jakiś sejf.
Okay.
Sprawdźmy go. Może w środku znajdziemy odpowiedzi na nasze pytania. Najpierw dowiedzmy się, kto włoży rękę do środka. Przepraszam, to będziesz ty. Powodzenia, a ja odejdę. Jak możesz mnie zostawić w takiej chwili? Jestem przerażona.
Let's go!
Dobra, mam nadzieję, że nic mi się nie stanie. To chyba coś okrągłego. Ojej, to jest mokre. To chyba woda. Coś tu jeszcze jest. Ale nie mogę tego złapać, ciągle mi ucieka. To coś niezwykłego. Złapałam! O matko, to ryba! Nie jest zbyt przyjemna w dotyku, lepiej odłożę ją z powrotem. Okej, chyba mam coś jeszcze. To klucz! Jesteśmy uratowane, Emma. Dobrze ci poszło. Pospieszmy się i otwórzmy ten zamek. Na pewno w środku znajdziemy coś przydatnego. Nie! Musiałam się pomylić. Tam jest bomba. Mamy przechlapane. Trzeba coś wymyślić. O, popyt! On raczej nam nie pomoże. Szczotka do kurzu to niedorzeczne. No to wystarczą szczypce. Myślę, że tak. Trzeba tylko przeciąć odpowiedni kabelek. Ręce mi się trzęsą ze strachu. Zrobiłam to. Myślę, że jesteśmy uratowane. O nie! Wyciągnęłaś pochopne wnioski. Co za koszmar, jestem cała w farbie. No nie wyglądasz najlepiej. Czekaj chwileczkę, to chyba coś jadalnego. To słodki lukier. Pyszności. Patrz, sejf się świeci. Tym razem twoja kolej, aby go sprawdzić. Myślę, że dam radę.
Let's go!
No to zaczynam. Fuj, to coś oślizgłego. Dobra, dajcie mi kilka sekund na zebranie myśli. To nawet miłe uczucie, ale gdzie jest klucz? Chyba mam. Tak, znalazłam go. Już z nim biegnę. Jesteśmy świetnym zespołem. Razem możemy zrobić wszystko. Co to jest? Mam brokat na całej twarzy. Chyba zacznę kichać. Wyglądasz jak choinka. Przestań się śmiać. Lepiej znajdź nowy klucz. Dobra, dobra, tylko nie krzycz, już się tym zajmuję. Dobra, no to zaczynam. Już niedługo będziemy miały kolejny klucz.
Fuj, coś tam się rusza.
What?
Emma, boję się. Dobra, nie będę myśleć o tym, kto lub co tam może być. Skupię się na kluczu. To chyba nie on. Kontynuuję poszukiwania. Mam! O tak! Przyjmuję gratulacje. Co tak stoisz? Szybko otwieraj. Niech przyniesie nam szczęście. Ojej! To zupełnie nowe banknoty. Szafka rzeczywiście okazała się szczęśliwa. Jesteśmy bogate. Teraz ja wyciągam nowy klucz. Jestem pewna, że też przyniesie nam farta. Chciałabym w to wierzyć. Nie rozumiem, co jest w środku. Coś bardzo sypkiego, jak ziarna? Ale wydaje mi się, że to się rusza. Boże, to takie obrzydliwe. O nie! To były robaki! Dopiero co dotknęłam ich rękami. Co za masakra. Przypomnij sobie, po co to było. Wow, to jest tort! Ale wcale nie trzeba było mi go rzucać prosto w twarz. Jesteś cała pokryta kremem. No i co? Ale to bardzo pyszny krem. Mogłaś dać mi trochę, w końcu cię wspierałam. Właśnie, że się ze mnie nabijałaś. Nie dotykaj mojego ciasta. Masz lepsze rzeczy do roboty.
What?
Masz rację, wygląda na to, że czas poszukać nowego klucza. Na co więc czekasz? Zaczynaj. Mam nadzieję, że nie będę grzebać w robalach. Szczerze mówiąc, bardzo się ich boję. To nie przypomina owadów, to coś miłego. Ale gdzie może być ukryty klucz? Na razie nic nie rozumiem. Jakie to miłe w dotyku. Bardzo kojące. Mam kluczyk! Znalazłam. Super, mam nadzieję, że trafi się coś fajnego. No to otwieram. No otwieraj już. To jakiś guzik. Nie mam pojęcia, do czego służy. Jak myślisz?
What?
Niby skąd mam wiedzieć? Dlaczego po prostu tego nie wciśniesz? Spójrz, co to jest? Gdzie? O nie, coś się na mnie leje. Boże, moje włosy! Będą zrujnowane. To wygląda na ogromny slime. Przykro mi, ale nie mogę go z ciebie zdjąć. Co mam robić? Nic nie widzę. To mi się leje po całej twarzy. Nawet nie wiem, jak ci pomóc. Dziś jest najgorszy dzień w moim życiu. Nie chciałabym być na twoim miejscu. Mam nadzieję, że w mojej szafce będą znowu słodycze. Kurczę, co za ohyda. To miska czegoś oślizgłego. Jest tego bardzo dużo. To surowe jajka, nie znoszę ich. No w końcu znalazłam kluczyk. Nie będę już musiała się z tym męczyć. Niech przyniesie mi szczęście. Dlaczego tylko ja muszę cierpieć?
Możesz się uspokoić. Ja też tym razem nie mam szczęścia. Mam nadzieję, że się z tego cieszysz. Dobra, zamykam tą szafkę. Wyglądam jak wielki kurczak. Przykro mi. Zostawię cię i biegnę do sejfu. Oby to wszystko szybko się skończyło. Szczerze mówiąc, ja też już mam na to ochotę. Mam dość przekopywania się przez te wszystkie paskudztwa. Co tym razem? To nie jest zbyt miłe w dotyku. W dotyku jest jak kłębek psiej sierści. O, chyba mam kluczyk. Tak, świetnie. Czas otworzyć szafkę. Zobaczmy, co czeka nas tym razem. Wow, tu jest cała góra ciastek. Z chęcią coś przekąszę. Uwielbiam te kruche czekoladowe ciasteczka i kremowe, delikatne nadzienie. Co za uczta. Trzymaj, częstuj się. Jesteś bardzo miła, dziękuję. Och, to jest pyszne. Palce lizać. Przestań jeść, czas znaleźć nowy klucz. Masz rację, już idę. Tylko muszę pozbyć się piór z twarzy, bo inaczej nic nie widzę. No to zaczynam. Już się niczego nie boję. To przypomina małe piłeczki. Są takie sprężyste. To zabawne. Co to ma być? Czy to oko? Coś z niego wychodzi. To krew. Fu, to obrzydliwe. A, tu jest kluczyk. Dzięki Bogu nie muszę już tego dotykać. Pospiesz się, Emma, szafka czeka. Pokaż, co tam jest. Jakiś sznurek, chyba trzeba za niego pociągnąć. Chyba nic się nie dzieje. Jesteś pewna? Dlaczego to zrobiłaś? Zostałam oblana farbą. Przepraszam, nie wiedziałam, że będzie jej tak dużo. Przypomnę ci o tym. Będziemy kontynuować naszą rozmowę innym razem, a teraz muszę uciekać. Przepraszam. Czy to tylko ja słyszę jakiś dziwny dźwięk? Jakby ktoś się poruszał. To pewnie moja bogata wyobraźnia. O nie, wygląda na to, że w misce naprawdę jest coś żywego. Fu, to jest obrzydliwe. Potrzebuję klucza, chcę to szybko zakończyć. Znalazłam. Mogę wyciągnąć ręce. Co tak się ociągasz? Chodź tu. To już chyba ostatnia szafka. O tak, myślę, że klucz pomoże nam otworzyć kratę i wydostać się na zewnątrz. Hurra, wygrałyśmy! Uściskajmy się. O, już dobrze. Wystarczy, wystarczy, pobrudziłaś mnie. Co za różnica, niedługo będziemy w domu i będziemy mogły się umyć. No to otwieram. Klucz pasuje idealnie. Udało się nam! Wiejemy! Nie wierzę, to nowy iPhone! A to nie wygląda jak nowoczesny gadżet.
Jakiś znajomy zapach. To czekolada! Smacznego! A ja pobawię się moim nowym iPhone'em. Halo? Dlaczego nic nie słyszę? Przykro mi to mówić, ale to też jest czekolada. Patrz! Jest pyszny. Nie mogę się oderwać. Wszystko zjadłaś! Gdzie jest nasze jedzenie? Wydaje się, że brakuje tylko mojej porcji. Ale dobrze, że moja jest na miejscu. Ten Twix wygląda tak apetycznie. Jest taki chrupiący. Ja też nie zamierzam siedzieć głodna. Chelsea, daj mi jednego batonika. Dzięki. Zaraz zrobię z niego coś większego. No od razu lepiej. Jak dużo czekolady. Chelsea, czego chcesz? Podziel się. Nie ma mowy. Ty chciwusko. Dobra, dam ci nauczkę.
What?
Żegnaj, koleżanko. Teraz cały baton jest tylko mój. Wow, czekoladowa kukurydza.
What?
Popcorn wygląda o wiele lepiej. Nie mogę przestać go jeść. Szkoda, że ja go nie dostałam. Okej, zjem swoją kukurydzę. Jest całkiem niezła. Została już tylko sama kolba. Mam pomysł. Wiem, co zrobię. Włożę tę kukurydzę do doniczki i podleję.
What?
Wow, wyhodowałaś nową kukurydzę. Też tak zrobię.
What?
Wsadzę to tutaj i podleję. Ojej, trzęsienie ziemi! Moje płatki śniadaniowe nie wyglądają zbyt apetycznie. A moje są niesamowite! Uwielbiam czekoladowe chipsy. Rozpływają się w ustach. Nie chwal się tak.
Mam nadzieję, że smak tych płatków mnie nie zawiedzie. Z mlekiem są w porządku. Wow, złoty łańcuszek! Muszę go przymierzyć. Ja też mam coś w swoim talerzu. To żałosna podróbka. Ale zaraz to naprawię. Myślę, że mi pasuje. Jaki mały burger. Nie to, co twój, Emma. Dobra, zjem to, co mam. Nie wiem, jak się zabrać do tak wielkiego burgera. Chciałabym spróbować, ale wiem, że usłyszę odmowę. Wygląda na to, że znowu potrzebuję czarodziejskiej różdżki. Nie chcę takiego małego burgera. Ojej, jak mogłam nie zauważyć tych słodkich frytek? Pyszności! Wolałabym kolę niż mentosy. Sorry, ale kola jest moja. Jakiś dziwny kolor.
What?
To czekolada! Może moje mentosy też są jakieś dziwne? Też wyglądają jak czekolada. Tak, można je połączyć z kolą. Wiedziałam, że jak zwykle odmówisz. Dlatego przygotuj się na niespodziankę ode mnie. To jest oburzające!
Oh, man!
Uwielbiam takie słodycze. Wyglądają lepiej niż moje płatki śniadaniowe. Jestem pewna, że ich smak jest nieporównywalny.
Oh, really?
Tu jest tylko kilka kulek. I wyglądają jak karma dla kotów. Ostatnia. Jaka szkoda. Poczęstuj mnie, Emma. Już mi się znudziło powtarzać nie. Co ty zrobiłaś? Nie miałam wyjścia. To jest naprawdę dobre. Ekstra.
Jakie piękne koraliki. A ja mam naszyjnik. Moja intuicja podpowiada mi, że to czekolada. Zgadłam. Mam nadzieję, że i mnie się poszczęści. Jak boli! To prawdziwy naszyjnik. W środku muszą być kamienie. Wow, to perły. To jest lepsze niż czekolada. Za wcześnie się cieszysz, Emma. Zobaczymy, co teraz zrobisz. Dlaczego mój naszyjnik się rozpadł? Nie wiem. To najgorsze, co mogło mnie spotkać. <laughs> Widzę, że dziś nie masz szczęścia. Tylko spójrz, jakie mam dojrzałe truskawki. Będą idealnie pasować do czekolady. Bosko. Może czekolada sprawi, że moja cebula będzie smakować lepiej? Nie, jest bardzo gorzka i ohydna. Dlaczego tylko ja mam cierpieć? Emma, oddychaj głęboko. Moje oczy łzawią mi, nic nie widzę. Świetnie, dzięki temu nie zauważysz, że czegoś brakuje. Odłóż to na miejsce, Chelsea. Albo oberwiesz. Znowu cebula? Skąd ona się wzięła? Smacznego! Nancy, dostałaś pestkę z arbuza? To wszystko? Wow, Ted, a ty masz pół arbuza. A Eni zdobyła całego. Ted, zaczynaj! No dobra. Pyszka. Spróbuję tego soczystego arbuza. Nie mogę się zatrzymać, jest taki słodki. Skończyłem. Czemu masz takie dziwne policzki? Ojej! Eni, a ty masz jakiegoś dziwnego arbuza. To niespodzianka z cukierkami w środku. Masz szczęście. Zaraz zjem te wszystkie cukierki. Są takie dobre. Będzie łatwiej, jeśli to rozbiję. Świetnie. Arbuz jest z czekolady. Spróbuję. Palce lizać. Wracam do cukierków. Wszystkie są moje. Zjem wszyściutkie.
Nancy, na co czekasz? Zaczynaj.
Oh.
Mam zjeść tą pestkę? No dobra. Fuj, ochyda. Ale przyszedł mi do głowy genialny pomysł. Potrzebuję odpowiedniego stroju. Moja babcia nauczyła mnie sadzić nasionka. Z pestką arbuza poradzę sobie w mgnieniu oka. Potrzebuję łopatki i doniczki z ziemią. Wykopię dołek. Oj, przepraszam, nie widziałam was. Wracam do sadzenia. Okej, teraz muszę wcisnąć nasionko i przykryć je ziemią. Oczywiście trzeba pamiętać o wodzie. A teraz cierpliwości. Co się dzieje? Czy to już rośnie? To nie może być tak szybko. Wow, jestem genialnym ogrodnikiem. Moja babcia byłaby ze mnie dumna. Niezły arbuz ci wyrósł. Sama jestem w szoku. Mam pomysł, co z nim zrobić. Najpierw muszę się przebrać. I przepołowię go jednym ciosem. Gotowe. Wow, to było super. Dziękuję. Lekcje karate nie poszły na marne. Ale wracając do arbuza, jaki słodki, soczysty. Pyszny.
Oh my.
Nancy, jesteś aż tak głodna? Dosłownie rzuciłaś się na tego arbuza. Nancy, znowu dostałaś małą porcję. A Ted wręcz przeciwnie, znowu miał szczęście. Ale to Annie jest prawdziwą szczęściarą. Od kogo zaczniemy? Nancy, może ty? No dobra, poradzę sobie szybko. Mój Twix może jest mały, ale na bank jest pyszny. To takie maleństwo, że nawet smaku nie poczujesz. Poczuję, poczuję. I zaraz wam to udowodnię. Jakie dobre.
Mmm, yummy.
Chyba żartujesz, to trochę potrwa. Nancy, może troszkę się pospieszysz? Pozostali już zasnęli. Co się dzieje? Już zjadła? O nie, to straszne. Annie, może jednak już zaczniesz. Pewnie. Rozprawię się z tym olbrzymem o wiele szybciej niż Nancy. Wow. Ale pachnie. Spróbujmy. Pyszności. Niam, niam. Skończyłam z jednym batonikiem. Został jeszcze jeden. Rozprawię się z nim w 2 sekundy. Uwaga, łapię!
Wow, Eni, wyglądasz jak żyrafa.
Oh my God.
To było spektakularne. Ted, może ty też zjesz swojego Twixa? Może i Nancy już wtedy skończy? Pewnie. Mam pewien pomysł. Jak wam się podobam? Nancy, jestem tygrysem, który przyszedł zjeść ciebie i twoje Twixy. Mamy tu jakiś zoo? Przestań się wygłupiać, zjadaj swojego batona. Dobra, dobra. Zaraz to wszystko zjem. Pyszka. Mój ulubiony batonik. Skończyłem.
Mmm.
Co dalej? Wow, to cukierki Juicy Drop z kwaśnym dżemem. Ted ma małą paczkę. Eni ma większą. Ojej. Wow. Nawet nie wiedziałam, że takie paczki istnieją. Nancy, to jest niesamowite. Ted, zaczynaj od swojego maleństwa. No dobra, może małe opakowanie, ale co z tego? Smak się nie zmienia. Ale malutkie cukierki. Dżem też jest maleńki. No dobra, nałożę na nie dżem i zjem. Będzie dobre, jestem pewny. Ale fajne. I co, to już wszystko? Eni, teraz ty. Z przyjemnością. Najpierw wysypię cukierki. Ojej, jakich dużo. Mam pomysł. Ułożę wszystkie cukierki w wężyka i zaleję je słodko-kwaśnym dżemem. To będzie fajne. Najpierw spróbuję. Ojej, jakie kwaśne. Dodam kropelkę na każdego cukierka. Gotowe. Nie patrz tak na mnie. Nie podzielę się. Pyszne. Sama nie mogę się nimi nacieszyć. Ja też bym to zjadł. Mam pomysł, ukradnę kilka z tego końca. Mam jeszcze kilka sztuk. Raz, dwa, trzy. Ej, gdzie one się podziały, Ted? Zjadłeś moje cukierki? Ty mały złodzieju. Dam ci nauczkę. Chcesz trochę kwaśnego dżemu? Proszę bardzo. Ojej, myślę, że Ted ma już dosyć. Ted, jak się masz? Kwaśno czy słodko? Widzę, że nawet podobała ci się taka kara. Nancy, może w końcu otworzysz swojego ogromnego Juicy Dropa? Voila! Wygląda niesamowicie. Ten ogromny cukierek jest w sam raz dla mnie. Ojej, przepraszam, Ted, to nie było specjalnie. No dobrze, ale co my tu mamy? Ojej, jakie ogromne opakowanie kwaśnego dżemu. Najem się dosyta. Porządnie poleję mojego cukierka. Uwielbiam kwaśny dżem. No to zaczynam.
Jakie pyszne palce lizać. Są i pozostali. Czy wy tam w ogóle żyjecie? A raczej czy Eni żyje, bo tylko ona się wydostała. I chciałaby zjeść cukierka. Nie ma mowy, to moje. Chodź do mnie, mój słodziaku. Bu! O mamo! Aj! Przepraszam, nie chciałam. Ale dzięki temu mój cukierek rozbił się na miliony małych części. Możesz się poczęstować. A ja?